Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj zapraszam Was na film o biżuterii. Jakiś czas temu, a właściwie kilka miesięcy temu, dostałam paczkę od jednej z Was, od Salimy, która zajmuje się właśnie tworzeniem no nietuzinkowej, przepięknej biżuterii. Pokazywałam, jak dopasowywałam właśnie tę biżuterię, kolczyki, naszyjniki oraz pierścionki do makijażu. I słuchajcie, oczywiście wtedy Salima wysłała mi zapas biżuterii do końca życia, natomiast teraz przesłała mi, słuchajcie, paczkę na życie pozagrobowe. Muszę Wam po prostu pokazać i muszę Wam opowiedzieć też o tej biżuterii, bo Salima cały czas się rozwija i tworzy no mnóstwo nowych rzeczy. Więc sprawa będzie wyglądała tak w tym filmie. Troszeczkę Wam opowiem, co się tutaj zmieniło. Pokażę Wam te kolczyki, ale zrobimy sobie taką wycieczkę w przeszłość, bo zanim przejdziemy do tych nowości, no to chciałabym Wam pokazać, jak właśnie te kolczyki bardzo mnie inspirują w makijażach i pokazać Wam kilka, właściwie kilkanaście makijaży. Część z nich już widzieliście, jeżeli jesteście ze mną na bieżąco na Instagramie, no to zapewne widzieliście wszystkie, no może większość, może wszystkie nie, bo jeszcze coś tam mam w zanadrzu. Natomiast no ja jestem zachwycona tymi kolczykami i powiem Wam, że właśnie niejednokrotnie najpierw sobie wybieram kolczyki, a później właśnie strój. Także spójrzmy sobie na te makijaże, może dzięki temu sobie przypomnicie, jak wygląda właśnie ta biżuteria. No dobrze, no to teraz możemy przejść do nowości. Marka Salimy, czyli Lucky Rose, jest obecna na Instagramie, na Facebooku i na Etsy.com. Jakbyście chcieli zajrzeć, pooglądać sobie, co tam w trawie piszczy, bo cały czas dzieje się coś nowego. I rozpocznijmy. Ja uwielbiam w ogóle motto tej marki, słuchajcie, Life's too short to wear boring jewelry. No właśnie, no życie jest za krótkie, żeby się bawić w jakąś nudną biżuterię. I ja uważam tak samo. Słuchajcie, Jeśli chodzi o zmiany, no to oczywiście materiały, o których zaraz będę mówić także, i to przeczytam z wiadomości od Salimy, bo ja się na tym kompletnie nie znam. Natomiast chciałam wspomnieć tutaj o tym laminowanym kartoniku i o zmianie loga. Dzięki temu, że on jest zalaminowany, to bardzo łatwo się wyjmuje tutaj kolczyki i powiem Wam, że nic się tutaj nie dzieje i ono jest takie bardzo ładne, klasyczne, rzekłabym nawet eleganckie, miłe dla oka i się właśnie fajnie przechowuje te kolczyki, więc nic się tutaj z nimi złego nie dzieje. Poza tym są zafoliowane, mamy tutaj te nakrętki, zakrętki, jakkolwiek się to nazywa, ja nigdy nie wiem, ale wspominam, że oczywiście coś takiego jest. Również Salima jest na TikToku, także jeżeli chcielibyście zobaczyć te kolczyki, ona jest no, świetną reklamą swojej własnej biżuterii, więc możecie zobaczyć, jak ona je nosi. Jeżeli chodzi o nowości w materiałach, to słuchajcie, ja miałam takie marzenie po prostu, żeby mieć kolczyki w kształcie makaroników. A dlaczego? Bo ja mam taką koszulę, chyba ją widzieliście w filmach, właśnie białą w makaroniki i tak sobie pomyślałam, ale bym tam, wiecie, zadała szyku. No i Salima mi napisała, że ona właśnie opracowała taką mieszankę glinki z utwardzaczami, żeby była trochę trwalsza i udało się zmieszać tam kilka tych składników i właśnie te kolczyki stworzyć, co mam nadzieję teraz widzicie na załączonym obrazku. Ja mam aż 3 sztuki kolorowe, kwadratowe i podłużne, nie no żartuję, one są oczywiście okrągłe. Są przecudne i naprawdę robią wrażenie, przykuwają wzrok. Salima oczywiście jeszcze ma coś takiego, ma jeszcze firmę, której zleca druki foremek, wiecie, 3D, dzieje się, nowe wykrawaczki, także faktycznie te nowości no, są o bajecznych, naprawdę bajecznych kształtach, także no to jest niesamowite. Są oczywiście te duochromowe kolczyki i też Wam pokazywałam, że część z nich była zdobiona właśnie turbopigmentami, na przykład te skrzydła, które chyba Wam się najbardziej podobały z tego co pamiętam. Ale jest tutaj coś takiego, co robi efekt właśnie rozbitego szkła. Przepięknie mi się to kojarzy z kalejdoskopem. I żywica, no właśnie, żywica z brokatem, no to jest również szał. Właśnie, to jest sypki brokat zmieszany z żywicą. Słuchajcie, również dawne kształty są ulepszone, chociaż ja nie wiem, co tutaj <laughs> ulepszać w tych kolczykach, no są po prostu rewelacyjne, ale po prostu te obramowania, bo tam nie było ich wcześniej, są srebrne. No i właśnie chciałabym Wam pokazać, jak te kolczyki wyglądają, także przyjrzymy się im wspólnie. Ja chciałam Wam pokazać każdą parę osobno, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają z bliska, jak są wykonane.
I przez ten czas robiłam również jakieś makijaże, żeby Wam pokazać właśnie, jak te kolczyki mnie inspirują, więc będzie kilka tych makijaży. Robiłam makijaż na przykład z fioletem, fioletowo-srebrny, żeby dopasować się do tych finezyjnych, przepięknych kolczyków, bardzo eleganckich. Pytałyście mnie też czasami, czy one są ciężkie. Jak dla mnie one, no, ciężkie nie są. Natomiast chyba to jest kwestia indywidualna, ja nie oceniam, żeby były ciężkie. No i te, które dzisiaj, słuchajcie, mam, no ja uwielbiam, one są po prostu leciutkie, no piórka, pióreczka i oczywiście różowe, no rewelacja. Jak to mówią niektórzy, na lato będzie jak znalazł. Bardzo mi się również podobają, słuchajcie, takie, a to zaraz zobaczycie. O, teraz Wam wszystko pokażę i będzie każda para ukazana, a później kilka tych makijaży. Także lecimy. Ja bym naprawdę chciała podziękować Salimie i chciałabym Was zachęcić, żebyście sobie spojrzeli, jak wyglądają te kolczyki. Ja również na Instagramie je pokazuję, no bo <laughs> warto, i pokazuję i pytacie mnie też często. Najczęściej właśnie chyba były pytania właśnie o skrzydła. I no ja się nie dziwię, bo one są no, rewelacyjne, przepiękne i naprawdę robią wrażenie. Natomiast nie będę już więcej gadać, bez zbędnego gadania. Dziękuję jeszcze raz za paczkę. Ja na pewno będę nosić, wiecie, dożywotni zapas, pozagrobowe życie mam już załatwione. Także dziękuję bardzo, a Was teraz zapraszam na przegląd biżuterii i na koniec właśnie na makijaże, żebyście mogli zobaczyć, jak faktycznie biżuteria może człowieka inspirować. Także dzięki za oglądanie i lecimy do następnej części.